Siema, oto czwarty odcinek mojej super serii War Thunder. Jeżeli lubicie mnie, mój kanał i grę War Thunder, proszę o subskrypcję. Bardzo proszę o subskrypcję. Jest to, dla mnie będzie to wybawieniem, jeżeli będę, jeżeli ktoś będzie mógł mnie zasubskrybować. No naprawdę proszę o subskrypcję i proszę o lajki. Chcę jakoś zacząć z tym YouTube'em. Chcę być popularny, naprawdę tego chcę. Pragnę tego, to jest moje marzenie, żeby zacząć z YouTube'em. YouTube! Lubię to, chcę tam być. Już go ktoś zdjął, Holender. Już go tam nie lubią, to nie? Jasne, wiedziałem, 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 jest. Jest pierwszy frag, super. O, aj, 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 aj. No to ewakuacja, bo to nic z tego nie wyjdzie. Nie, to nie wyszli. Widzieliście, ludzie? Widzieliście, to straszne było, no. Niestety nikt z tego samolotu się nie uratował, no to jest przykra wiadomość, ja wiem. A cóż, ja bardzo... Jest, gwint, gdzie mamy punkty, tracimy przecież, cholernie tracimy punkty do tego przez wroga. Trzeba natychmiast lądować na strefie B. Strefa B musi być nasza, musi, musi, zresztą A też musi być nasza, wszystkie strefy muszą być nasze. Nasze, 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 nasze. Przepraszam, troszkę się wkurzyłem. Troszkę. Jestem bardzo wkurzony, no bo przecież nikt się nie zajął lądowaniem, no. Sam będę musiał radzić sobie z lądowaniami. I to wcale mnie nie pocieszy, ponieważ klapy lądowanie, no. Tak, super. Dobra, jak ja już tutaj jestem, to, to, to dobra. O, bo podniesiono, bo to wcale nie będę lądował chyba, no nie? No teraz dopiero mnie wezmą za wariata z taką prędkością lądować. Wiecie, no. Wezmą mnie za idiotę skończonego debila i w ogóle, ale nieważne. No co jest? Strefę A, a strefę B to co? Jestem na strefie B. Dobra, panowie, jestem na strefie B.
Dobra, no musicie ciągnąć. A, znowu Żukowskiego mnie zabił. Tym razem trochę inny był pilot, ale zabił mnie. Holender. No, byłem na strefie B, widzieliście. Wylądowałem, ale się nie okazało się, że byłem troszkę za daleko poza pasem, no i, no i nie przyjąłem. Przykro mi, ale przynajmniej wiemy, tutaj mamy więcej stref, mamy strefę A. O, dobrze by było, gdybyśmy wygrali. Widzę, że tam chyba coś ląduje. Chwila, czy tam coś ląduje? Ups, B F sto dziewięć. Kiedy? Tam nikt nie broni do tego lotniska. Strefy A. Dobra, nie, tam ktoś się jednak broni. Ale strefa B jest w niebezpieczeństwie. Trzeba się tym zająć. Natychmiast. <coughs> Będę lądował, to jest mój Tajfun, tak? Mój Tajfun, ładne wnętrze, lubię to wnętrze, na kawkę przyszedłem, ale nieważne. Dobra, muszę lądować, klapy do lądowania i jedziemy. Ciśniemy, ciśniemy, nie zdejmujcie ishaka.
Wróg przejął lotnisko. Musimy działać szybko.
Właśnie oni przejmują A, a my przejmujemy B. Tak, hamulec aerodynamiczny, nie ma takiego. Jeszcze raz dobiłem. Czy już tym razem się nie udało? Ciśnij do powietrza, żeż cholera! O, jeny! Szybko, gaśnij, gaśnij. Ach, rozwalony. Ktoś już nie pozwolił, to był osiemdziesiąt siedem. Ja się nie dziwię, że on nie chciał, żebym lądował. No, to jest oczywiste, że on nie chce, żebym wylądował.
Lotnisko jest nasze. Utrzymać je.
No widzicie, teraz dopiero będzie się działo, bo biorę ten wielki samolot Blenheim i będę nim lądował. Ponieważ nie mam już małych samolotów, mam tylko wielkie badziewie i będę lądował tym, co mam, no.
Przejęliśmy lotnisko. Musimy je utrzymać.
Sorry, no. Ojeju, mamy obie strefy, mamy obie strefy, jak to? Tak, jest, udało się. Jest, udało się, mamy te dwie strefy. Super. A, dobra, tylko żeby nam nikt nie zajął żadnej.
Musimy kontratakować.
Będzie śmiesznie się działo. Będzie się działo, że ho, ho. Dobra, nie, wciągnięte. Brak hamulca, dajcie. Klapy, ustawienie bojowe, podniesiono ustawienie bojowe, dobra. No to jedziemy. Będę i tak lądował, bo chcę lądować. Jest. Co? Przyjmują jednak. Jednak na muszę lądować.
Przejął lotnisko. Musimy je natychmiast odzyskać.
To ciskamy i jedziemy. Wiem, że podwozie nie jest potrzebne, nie jest wskazane mieć podniesione podwozie. Opuszczone podwozie w czasie lotu, ale też przy takiej prędkości możemy się po prostu się urwać, ale muszę lądować, to jest wskazane, gdyż to wiecie, co jest grane.
O, nawalaj, nawalaj, wiesz? Spadaj. Ej no! Pilot nieprzytomny! Pilot! O, przegraliśmy tę misję. Bo nie odbijemy już pewnie tego lotniska. Pewnie tego lotniska. Jeszcze pewnie stracimy lotnisko B. B i będzie B B. O Jezu, jeju, jeju. Hurricane M K cztery, w nim cała nadzieja. Cała nadzieja w Hurricane M K cztery. Szybko, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz. Leć, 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 Jahu, leć. Leć, Jahu, leć, Jahu, leć, Jahu, leć. Leć, Jahu, leć, Jahu, leć, Jahu, leć, Jahu, leć, Jahu. Damy radę. Teraz albo nigdy. Przeganiamy wroga. Podejmij się tego trudnego lądowania. Zajmij się nim. A ja wchodzę w lądowanie. Aaaa, nie ma się. To jest na ty. Od tego zależy misja. Wyląduje czy się rozpierniczę. Chrzanić.
Przegrywamy.
Nie ma przegrywamy. Ja przyjmuję tego do wiadomości, tak? O, nie! Pomóżcie! Niech ktoś pomoże! Go, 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 go. No sam se go, go, mój. Jak nie pomożecie, to dupa.
Bronić punktu B.
Jezu, tak! Jahu jestem! Nazwaliście mnie Jahu, bo jestem od przyjmowania. Jest! Tak! Teraz uciekać, póki żyję. Co nie?
Bronić punktu Przejął lotnisko.
Przecież nie jest możliwe!
Nie pozwólmy, żeby je utrzymał.
O, to super. Może opuszczone już. Tak, tak, tak. Wiedziałem. Przejąłem strefę i proszę, i piętnastka. Ja nie, może się naprawię. Nie, nie naprawię się. R, F, nie. Dobra, już po mnie, no. Nie pomogłem, no. Chciałem pomóc. Wylądowałem, przejąłem tę strefę, no. Jeśli tylko na chwilę ją przejąłem. Poczekamy, zobaczymy koniec misji, ale już było tak pięknie. Tak, tak, tak. Och, widzę, że nie jest to happy end. To nie jest happy end. O nie! Nie, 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 nie. Niech ktoś wyląduje. B F sto dziewięć. Czy tam B F sto dziesięć. Ląduj, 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 ląduj. Jestem człowieka, ale chcę, żeby lądował. Chcę tego. Naprawdę tego chcę.
Cała nadzieja w kilku samolotach. Cała nadzieja w samolotach kilku. Przejąłem strefę, lecz to dawno było, a ten koleś już się rozbiją.
Atakuję!
No, to już ładnie. Łak trójka. Dobra, teraz trzeba oglądać Łak trójkę.
Wielkie dzięki.
Łak trójkę teraz pooglądamy. O, bo co się dzieje teraz tutaj? Dlaczego on nie ląduje? Rozumiem, że chce być fraga, ale on ma lądować. Ja, ja lądowałem dla drużyny. Wylądowałem, przejąłem strefę. Okazało się, że nie wyszło. To po prostu przejął i, i tyle, no. No nie uciekaj od lotniska. Jest, ląduj! Chyba zrozumiał. Tak, wyciąga podwozie. Widzicie to? On wyciąga podwozie. Teraz tak, teraz o to chodzi. Jest! Jest! Tak! On to zrobił. Dlaczego startujesz? Nie! Ląduj, ląduj! Masz koła na pod... Holender, nie wyszło. Ale dobrze, przynajmniej nie jest strefa niczyja. Więc chyba... No dobrze. No. Jeszcze chwila, jeszcze chwila i wygramy. Tak, tak. Mamy tę strefę. Ciekawe, kto ją przejął. Przejął ją, jest! On ją przejął i piętnastka. Taki słaby samolot, a jednak. Tak! Wygramy to. Wygramy to, nie wiem, którą będzie miał miejsce, nie wiem, które będzie miał miejsce, ale wygramy. Jest, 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 jest! Jest! Tak. Udało się. Udało się. No, dzięki, to się udało. Misja jest wykonana. I takim pięknym akcentem zakończymy ten odcinek. Chwila. O, tak, coś tam zbadałem. Coś tam zbadałem. Mam dalej, dobrze. Zakończ. Jest. Dziewiąty. Uh, uh. Już coraz bardziej do przodu idę. Dobrze, no to tym pięknym akcentem kończymy. Siema!